Świetlica, którą wyremontowała i przygotowała Fundacja na Rzecz Rozwoju Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki, ma służyć dzieciom, które przebywają w szpitalu, żeby mogły chociaż na chwilkę opuścić swoje sale i tutaj pobawić się, poczuć się, jakby były w domu. Oczywiście dzieci będą tutaj przychodziły pod opieką swoich rodziców, ewentualnie opiekunów medycznych. Będą mogły tutaj bawić się razem i spędzać razem czas. Za mną na ścianie znajduje się mural sponsora, który zafundował i zainicjował powstanie tej świetlicy. To firma Pepco Poland przeznaczyła darowiznę w wysokości 250 tysięcy dla szpitala, dla instytutu i za tą darowiznę były wykonane prace adaptacyjne tego pomieszczenia. Chciałabym w imieniu Zarządu Fundacji i Dyrekcji Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki najserdeczniej podziękować darczyńcy, sponsorowi tej świetlicy edukacyjnej, firmie Pepco Poland.
To, co mnie się tu podoba, to to, że to jest miejsce dla każdego dziecka i dla tego malucha, i dla takiego nastolatka, już dla młodzieży możemy powiedzieć, bo tu widziałam też książki, różne tytuły tych książek, są komputery, więc każdy coś dla siebie znajdzie. Dziękuję naszym sponsorom przede wszystkim, firma Pepco Poland, bo bez nich by tego nie było. No i oczywiście wszystkim osobom, które brały w tym udział, takie, no nawet jeżeli ktoś włożył najmniejszą cegiełkę, pomagając przy sprzątaniu, porządkowaniu, to też jest dla nas ważne. Czy wolontariusze, którzy przyszli dzisiaj, zagrali, bawili się fajnie z dziećmi, to też jest bardzo ważne.